No cóż. Czas ruszyć dalej. O, o. Mieliśmy tu znaleźć zwój. Ciekawie. Mm. Chyba go tu nie ma. Czuję.
No, no, no.
E?
Co my tu mamy? Tak sobie myślę, czy nie jesteś przypadkiem sępem rozgrzebującym ciało ofiary, której kości już dawno zostały ogryzione przez innych?
Ja ci...
A może jesteś po prostu intruzem, który zapuścił się w pełną mrocznych pomiotów głuszę w poszukiwaniu łatwej zdobyczy? Coś ty za jeden? Rabuś czy intruz?
A kim ty jesteś?
To ty tu jesteś intruzem. Uważam, że to ja powinnam zadać pierwsze pytanie. Obserwuję was od pewnego czasu. Dokąd pójdą, myślałam. Po co tu przyszli? A teraz niepokoisz stare prochy. Dlaczego?
Nie odpowiadaj. Wygląda na hasyntkę. W pobliżu może być reszta.
Boicie się, że napadną was barbarzyńcy?
Nie lubimy napadów.
Mówię wam, to wiedźma z głuszy. Pozamienia nas w żaby.
Co?
Bajki i legendy, łgarstwa i fantazje. Nie macie własnego rozumu? Ty tam, krasnoludzie, nie masz się co obawiać żadnej wiedźmy.
Co? Ja wiem.
Zdradź mi swe imię, a ja powiem ci moje. Zachowujmy się w cywilizowany sposób.
Jestem Gorin.
A ty możesz nazywać mnie Morrigan, jeśli chcesz. A teraz pozwólcie, że odgadnę wasze zamiary. Szukaliście w tej skrzyni czegoś, czego już tam nie ma.
Tak.
Już nie ma? Ukradłaś je, ty chytra złodziejska wiedźmo!
Hm.
Co za elokwencja! Jak można okraść zmarłych?
Wygląda na to, że bardzo łatwo. Te dokumenty stanowią własność Szarej Straży i radzę ci je oddać.
Nie zrobię tego, bo to nie ja je zabrałam.
Hm.
Możesz się powoływać na nazwy, które już nic tu nie znaczą. Nie boję się.
Dostaniesz oklep.
Ona się z nami bawi. Chodźmy.
Skąd te fochy? Chcecie wiedzieć, kto zabrał papiery? Moja matka.
Co? Twoja stara?
Tak, matka. A co, myślałeś, że zrodziła mnie kłoda drewna?
Nie, koza.
Pewnie jakaś złodziejska, dziwnie gadająca kłoda.
Nie same potwory żyją w głuszy. Są tu kwiaty i ropuchy. Mogę zaprowadzić was do mojej matki. To niedaleko stąd. Sami będziecie mogli poprosić o te wasze papiery.
Powinniśmy zabrać te traktaty, ale nie podoba mi się to. Ta dziewczyna to nie przypadek.
Tak. Los nas tu sprowadza. <clears throat> Okej. Chodźmy.
Jeszcze zobaczycie, wszyscy wylądujemy w kotle.
Jeżeli w kotle jest cieplej niż w tym lesie, byłaby to miła odmiana.
Chodźcie ze mną.
W krzaki. Idziemy z jakąś wiedźmą. Mi się to tak średnio podoba. Gorin najwyżej wbije jej topór w odbyt. Pokręci trochę. Na koniec jeszcze wbije go głębiej i rozerwie jej kręgosłup. No tak. Może bije jej sztylet w głowę. Mózg wypłynie jej tamtą dziurą. <laughs> Cześć. A my god, która godzina jest? Druga. You and swędzi mi ręka.
Matko, przyprowadzam ci szarych strażników, którzy...
Twoja stara!
Widzę ich dziecko. Hmm, tego się spodziewałam.
Mamy uwierzyć, że nas oczekiwałaś?
Stop!
Nie musisz robić nic, nawet wierzyć moim słowom. Zamkniesz oczy, czy otworzysz ramiona, hmm, i tak się wygłupisz.
Mówię wam, to wiedźma. Nie powinniśmy z nią gadać.
Cicho nawet. A jeżeli to naprawdę wiedźma, chcesz ją rozgniewać?
Mądry chłopak.
No.
Niestety nie ma znaczenia na dłuższą metę, lecz nie mnie o tym decydować.
Eee,
Wierzcie w co chcecie. A co z tobą? Czy twój krasnoludzki umysł daje ci inną perspektywę? W co ty wierzysz?
nie wiem, w co wierzyć.
To było mądrzejsze niż ci się wydaje. Bądź zawsze świadom, e, czy może odwrotnie? Zawsze zapominam. Wokół ciebie jest tyle niepewności. A jednak ci wierzę. Tak? Na to wygląda.
Co?
Więc to jest ta straszna wiedźma z głuszy.
Hehe.
Wiedźma z głuszy, co? Na pewno powiedziała wam o tym Morrigan. Ona lubi takie bajki, choć sama nigdy się do tego nie przyzna. <laughs> Jak ona tańczy pod księżycem. <laughs>
Oni nie przyszli wysłuchiwać twoich bajek, matko.
To prawda. Przyszli po traktaty, tak?
Tak.
Powiem od razu, że wasza cenna pieczęć wytarła się dawno temu. Ja je ocaliłam.
Ty? O, ocaliła się?
A dlaczego nie? Zabierzcie je do waszych szarych strażników i powiedzcie im, że plaga jest większym zagrożeniem, niż im się wydaje.
Hmm. Dobra, pos... no, skąd to wiesz?
Wiem. Może po prostu jestem staruchą, która lubi zapleśniałe dokumenty. <laughs> Och, nie zawracajcie sobie mną głowy.
Aha, ha.
Macie już to, po co przyszliście. <laughs>
Aha.
W takim razie czas na was.
Zachowuj się, dziewczyno. To twoi goście.
E?
No dobrze. Wyprowadzę was z lasu. Chodźcie ze mną.
Aj. Oj, znowu. Mm. Ja chcę już wielką bitwę. Wszędzie krew, flaki, patos i brutalność. I brak ogłady. Oh yeah. Kocham krew, krew. Yeah! Szkoda, że te wszystkie nowe gry tak długo się ładują, nie? Stare gry to miałeś pyk. Nie no, wtedy to się jeszcze też ładowało długo. Czekałeś na tą misję w Red Alercie dwa i tak. A jak się załadowała, to była taka podnieta. Wow! O ja! Naciśniesz na nich i on nagada po rusku. Jej! Dun, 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 dun. If I were a rich man, ibidi bidi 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 dum. All day long I bidi bidi bum. No już. Jesteśmy w obozie! Jej! Dyn, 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 dyn.
Teraz czas oddać te zielska dla psa. O, poszedł sobie, wyciszony. Na odpoczynek.
Stan zdrowia Mabari jest w tej chwili stabilny, ale nie uległ poprawie.
Super.
Jeśli nie dostanę ziela, o którym ci mówiłem...
To to?
Zobaczmy. Tak, świetnie. Daj mi chwilę, a przygotuję z niego maść. Już widać poprawę. Jestem pewien, że gdyby mógł, sam by ci podziękował.
Co się z nim stanie?
Dajmy mu dzień lub dwa na odzyskanie sił. Może wrócisz po bitwie. Zobaczymy, co da się zrobić w sprawie przypisania psa do ciebie.
Co? Do mnie?
Kto wie, pies rozumie prawdopodobnie, że zdrowie odzyskał dzięki tobie. Mabari są co najmniej tak inteligentne jak przeciętny poborca podatków.
O ja.
Wróć po bitwie i jeszcze raz rzuć na niego okiem.
To, ym... Mądrzejszy ode mnie, chyba. Yy. Tam jest ten wyciszony. A tu jest skrzynia. Wow, dude. Kichę. Dobra. Mam dla ciebie trochę śmieci, kwatermistrz.
Widziałeś gdzieś tutaj w okolicy elfkę? Młoda, rude włosy, z kolczugą.